Zobaczcie, tutaj są takie różne donice. Właśnie chciałem wam pokazać. Tutaj ten właściciel sam robi. I tutaj pod spodem jest taki stolczyk, widzicie? To jest stary koc. I ten koc jest zamoczony w betonie z domieszką takiego szybkiego utwardzacza. I to się miesza, miesza, nasiąka tym betonem. Kładzie się na stoliczku i to się jak obrus układa. I to wystyga i później się podnosi i macie donicę. Zaraz wam pokażę jeszcze inne, jakie pan porobił. Widzicie, tu jest kolejna taka donica. I wygląda po prostu to mega, mega fajnie. I to możecie różne wzory tworzyć. W zależności jak to poukładacie, jak sobie wymyślicie, taką doniczkę możecie zrobić. Fajnie, fajnie. Można to też pomalować i będziecie mieli różne kolory. Tutaj pan zrobił taką beczkę i z beczki zrobił takie fajne donice. I zobaczcie, nawet stare koce można wykorzystać. Tam ta beczka była obłożona kocem, związana sznurkiem i zabetonowana. A tutaj, o, widać, taka duża jest doniczka. Duża donica i na kółeczkach. I można przesuwać ją. No, super pomysł.